A tutaj mamy ThyssenKruppa do biblioteki Szkoły Muzycznej w galerii Aura w Olsztynie. Zapraszam do oglądania. Jest skromna? Jaki? Najwtórzej jej nie znalazłem. To dodam jako z ekranu na ekran tą windę. Do Wtóru Olsztyn. Do szkoły muzycznej. Nie spodziewałem się tego, że tu jakaś winda się znalazła. ThyssenKrupp nie wiem jaki. Tu jest kamera, nie będę ryzykować. No krótki. Zamykaj te drzwi. Oj. Drugie. Nie da się. Nie będę już ryzykować, bo tu jest kamera. Tak? Dobra, kończymy odcinek. Dalej zamykajcie. No zamykaj no. Kończymy odcinek.